Cześć. Dzisiaj sprawdzę, czy rozrzut śrucin zależy od długości lufy. Strzelę sobie z dwóch strzelb na dwóch dystansach. Pierwsza strzelba to pompka Uscon A S czterdzieści sześć. Ma lufę o długości trzynastu cali. Druga to Doruk Deluxe, automat o długości lufy dwadzieścia osiem cali, czyli ponad dwukrotnie dłuższa od pompki. Obie strzelby mają założony czok jedna czwarta. Jego średnica to w obu przypadkach osiemnaście i dwie dziesiąte milimetra. Będę strzelał śrutem o grubości cztery i pół milimetra na ważce trzydziestu dwóch gram na odległości piętnaście i dwadzieścia pięć metrów. Celem jest arkusz papieru o wymiarach sto na siedemdziesiąt centymetrów. Najpierw strzelę z długiego automatu, potem z krótkiej pompki. Do każdego celu oddam po jednym strzale. W teorii długość lufy nie powinna wpływać na rozproszenie wiązki śrutu. Ma na pewno wpływ na prędkość początkową wiązki, więc tym samym zasięg strzału, a i to w dość ograniczonym zakresie. Na rozrzut natomiast wpływa odległość do celu oraz zastosowany czok, a według internetowego słownika łowieckiego grubość śrutu i jakość broni. Na szczęście w naszym dzisiejszym teście używam jednej grubości śrutu i broń jest podobnej jakości, bo to tanie strzelby z Turcji. Teoria teorią, a w praktyce i tak często wychodzi inaczej, więc stąd cały ten test. Nie umiem porównać tego, co się stało na dwudziestu pięciu metrach, bo całe cele zdają się być pokryte śrutem. Nie wiem, ile poleciało poza obrys, więc dwadzieścia pięć metrów odrzucam z porównania. Na piętnaście metrów natomiast wyraźnie widać wbrew wszelkiej teorii, że śrut z długiej lufy pokrył mniejszy obszar niż z krótkiej. Wszystkie śruciny weszły w okrąg około pięćdziesięciu centymetrów. Z krótkiej lufy jest to jakieś sześćdziesiąt centymetrów. Muszę przyznać, że zaskoczył mnie ten wynik. Nie spodziewałem się różnicy. Same wartości rozrzutu są porównywalne z tym, co można wyczytać w literaturze i znaleźć w internecie. No, może z wyjątkiem tej jednej definicji w słowniku łowieckim. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.